Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj aeth z KlikMMo i dzisiaj chciałem wam zaprezentować grę Blade and Soul, która jest wydawana przez firmę NCSoft. W sumie nie jest jeszcze wydana, ale ja już gram. NCSoft chyba jest znany każdemu graczowi MMO i jest to total, total first look, ponieważ grę włączam pierwszy raz i wszystkie wrażenia będę przeżywał razem z wami. Dobra, przejdźmy do konkretów, zalogujmy się. Krzaczki, regulamin. O, dobra, przystąpmy do założenia postaci. Jak widzicie, tutaj okno Character Select jest naprawdę przyzwoite. O, ciekawie. Cztery rasy. Jin, Gon, Lin i Kun. A, Force Master, Blade Master, Force Master, Kung Fu Master. Czyli mamy cztery klasy. Assassin, Blade Master, Kung Fu Master i Destroyer. Tak? Aha, mamy pięć klas, bo jest nawet jeszcze Force Master. Dobra, tak? Okej. I tutaj mamy male, female. Ja gram Lyn. Niech będzie to Force Master, bo ja od zawsze lubię takie słodziutkie dziewczynki. <laughs> Nie wiem, jak to zabrzmiało. <laughs> Male, female. Nie, no dobra, female. Kustomizacja postaci. Widzę, że tutaj mamy nie za dużo do wyboru. Ale weźmy sobie. O, to jest super. Chyba nie można zmieniać twarzy ani nic takiego. Tutaj jakieś bzdury. Dobra, lecimy dalej. To jest chyba serwer. Zero. Dziwne. Dobra, tutaj jakiś friend find, nieważne. Piszmy nick. Finish creating. Ok. Start game. Being connected. Ok, jak widzicie, loading screen przedstawiający nam jakąś tam wskazówkę i loading w ogóle jest bardzo ładny. Jest to art w taki klimatach bardzo azjatyckich, które bardzo lubię swoją drogą. Stęskniłem się za takimi klimatami, ponieważ dawno w takich klimatach nie grałem. Czekamy, czekamy. Dobra, mamy intro. Deszcz. Krople wody na ekranie. Woda. Deszcz. Woda. Deszcz. Ogień. Brr. Ciekawie. Dobra, to jest chyba jakaś kamera z rzut z pierwszej osoby. Łódź. Art director. No kto? No kto? Kim Hyung Tae. Jakiś stary dziadek. Wojownik jakiś. Widzę, że tutaj takie samurajska zbroja, samurajska ten taki. A, kurde, no wyleciała mi nazwa. Tutaj sound director. Dobra, jakieś bzdury. Escape, lecimy dalej. Ha, znowu loading. Czekamy. A dziwne, znowu ten sam, powinien być jakiś losowy, inny. Może to zmienią. O! O! A czemu nie? Nie? Co tu działa? Tak, dobra. Bzdury jakiś complete.
FK tutaj. Kurczę, jak widzicie, no coś już mi się podoba. O, bierzemy jakiś uniform. Tak.
R키를 이용해 소지품을 열고 도복의 마우스 오른쪽 버튼을 클릭하면 나에게 가깝게 나와 F키를 누르면 나와 대화할 수 있어.
Okej, chyba muszę zagadać znowu. Albo nie. Założyć to. Patrzcie! Zmienił mi się ciuszek. Ale czad! Ja! Gadamy znowu. Complete.
이제 잠꾸러기 네 사양들을 깨우러 가자.
Yeah. Dobra, chyba biegniemy.
사양들 방은 여기서 왼쪽이야.
Ja pierdziu! Jaka... Ja! Ej nie, to jest boskie. Ej, to jest lepsze niż teraz. Nie, dobra, nie. Nie, no nie mogę. Jezus Maria. Dobra, gram w to, będę no life you 24 na dobę.
기롱사양의 침대는 방에서 왼쪽이야.
No, wake up, wake up.
가서 기롱사양을 깨우고 오렴.
Dobra, dobra, nie gadaj. Budzimy gościa, tylko żeby nas nie pobił. Hej. Ciach, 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 ciach. Yeah. Uuu, obudziłem go, tylko nie wiem, co tutaj. F, chyba trzeba zagadać. Dobra, complete. O, skończyłem kolejny. I znowu teraz biegniemy do jakiejś kuchni. No czemu ja tu nie mogę nic bić? Ja chcę bić. Tutaj widzimy pasek expa na samym dole. Interfejs raczej coś jak w Terze. Teraz takie interfejsy wyglądają, chyba nawet w Vindictusie jest podobny. Nie wiem, co to są te kłódki na środku ekranu. Zapewne na jakieś umiejętności albo inne bzdury. Tak, chyba na umiejętności, jak pamiętam z gameplayu. F to take... A, tu. Jak widzimy, już questy, zadania są bardzo interaktywne.
흰색 아궁이 앞에 가서 F키를 이용하면 아궁이에 장작을 넣어 불을
O, chyba muszę kominek podpalić, czy jakąś inną bzdurę. I teraz do kogo mam zagadać? Do tej dziewczynki, do tego. Chyba do tego. Znaczy do tej. <laughs>
사양이 기다리셔. 어서 가자.
No nie, i teraz mam znowu biec za nią. Ale mam fajny ogonek. Ja! Czekajcie, jest tu jakiś panel postaci? Coś? Cokolwiek? Kurde, nie wiem, jak to działa. O, tu coś jest. Profile. A, nie. Nie, dobra. Zaraz poszukamy. Jaki wielkolud. <gasps> Piesek. Masz, masz. Hał, hał, hał. Dobra, nie. O, o. Drift, sprint. <gasps> Będę mógł biegać po wodzie. Jaka faza.
막내야, 내가 무성사양이 어디 있는지 알고 있어.
Cią, cią, cią.
따라와.
Norma, nie, nie. Co teraz? Find kogoś tam.
W키를 두 번 연속 누르면 질주를 사용할 수 있어.
Kogo mam szukać? Idzie moja mapa jakaś, cokolwiek. Halo? Halo, zgubiłem się. O! Hej. A co ja mam teraz zrobić? Gdzie to jakaś mapa, cokolwiek, ludzie. A, gra mi się zbugowała. Nie, no dobra. Jakiego krzaczka mam znaleźć? Nie wiem. Kurde.
Yeah. Może tego. Ciąg, ciąg. Halo, ciąg, ciąg. Nie. Oh no. Może tego. Też nie. Ciąg, ciąg, ciąg. Kogo by tu znaleźć? Czekajcie, tutaj nie wiem, o co tu chodzi. Jest mapa. Patrzcie, tam jest strzałka. Tam lecimy. Sprint. No, nie ogarniam. Jak to chyba... No jak to działa? O. Dobra. Lecimy. Jakie to są krajobrazy, ludzie, po prostu. Idzie się posikać ze szczęścia. Widząc... Ej, ej, to jest oszustwo, no. Cheater. Cheater. Zgłaszam. Bana masz. Muszę zagadać. Nie, to nie ona. Ciach, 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 ciach. Cześć. Kurde, czemu wszyscy są... A może dlatego, że ja jestem małą dziewczynką. O. O, ptaszek. A, jak widzicie, detale wszystkie są naprawdę bardzo ładne. Wszystko jest szczegółowe.
먹구름이 몰려오는.
No dobra, te tekstury z tyłu nie są jakieś super wyraźne, ale no nie dziwmy się.
무성사형, 여기서 뭐 하시는 거예요?
No, ale to jest zagęszczone.
다들 기다리잖아요.
Dobra, spadaj. A, o, questik. Co to możemy? To glide. <gasps> Ale faza.
점프 상태에서
Ja! Marzyłem o tym. Oglądając filmiki, kurde, normalnie się tym jarałem. Ale faza. Ciach, ciach, ciach. Ptaszki. Dobra. Teraz sprinta odpalamy. Cium, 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 cium. Chociaż nie, popatrzmy, co my tu w ogóle mamy. Jakiś journal. Aha, czyli to jest okno questów. Tu jest ten profile. O, tu jakiś faction. Guide. Nudy. To jest mana, tak, to jest życie i to jest jakiś... A to jest pasek szybko, znaczy tak jakby zmęczenia u góry. Co jak w Skyrimie. Pierwszy poziom i tu są opcje zablokowane. Search for party. O, a to co? Nie wiem, krzaczki. O, auction house. To jest mobilny auction house? Przecież zawsze u gościa był, ale to jest naprawdę bardzo fajne. Mail, no, no. O, tu jakieś coś tam bzdury. Aha. Aha, czyli to jest inventory. Jakiś tam. Game tips. Nie, zablokowane. What the hell is that? Co to w ogóle było? Dobra, nieważne. Ching Chong, to kogo mam zagadać? Jak to wygląda krzaczek? A tu. Strzałka jest. <gasps> Jaki fajny! Master Call.
그럼 다들 오늘도 열심히 무공 수련에 정진하거라.
Chong Chong. No, no. Jestem.
No dawaj, ciąg, ciąg, pokaż.
왼쪽에 있는 책장에 가까이 다가가 F키를 누르면 책을 얻을 수 있을 테니 잘 살펴보거라.
Search for the book. Bo muszę przytrzymać. Dum. No jak widzicie, naprawdę gra jest super.
A키를 눌러 책을 읽어라.
No mam czytać tą książkę jeszcze.
이리 오너라.
Sprytne. Dobra. Nie mam czasu na jakieś tam.
나가서 왼쪽으로 연무장.
Dobra. Kolejny. O, jakiś lag mały. Normalnie jak Superman. No, prawie. Ciach, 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 ciach. No dawaj, dawaj. Aha. Cia. I trochę jak Naruto biega, nie? Też tak ręce do tyłu. Nie żebym oglądał anime. No ale... Jak anime to tylko w sumie Dragon Ball. No i Clannad. To są takie dwa anime chyba, które obejrzałem. Tylko. A co ci się dzieje? Kurde, biją mnie. To ja walki się będę uczył. Dostałem broń. O, panowie. Dobra, chyba teraz muszę... Nie, nie, follow. Mam za kimś iść, ale za kim? Drewniane coś. Motherfucker, chcesz się bić? O, chyba za tym typem muszę biec. I prześcignę cię. Ciach, ciach, ciach. Dobra. O, umiejętności, wybornie. O, no i dobrze mówiłem, to jest jednak pasek umiejętności. A i tu jest jakieś takie R. Chcę się bić. Uff. 1. 2. 1. 2. I co? No i dawaj. A, przegrałeś. Bo teraz tego. O, teraz R. Ej, to było słabe. Myślałem, że to będzie jakieś takie fajne, czaderskie. No to słabiutkie. Dobra, należysz. A teraz tego mam rozwalić. Dobra, wygrałem. Co tu się dzieje w ogóle? A to mi w ogóle nieraz nie zaczęło, to ma być R. No, co tu chodzi? Ej, oberwałem. Ej, to mi zabiera życie. A to... To ja nie muszę podchodzić chyba, bo to takie magia, coś tam, czy jakoś tam. O, mam jeden. Uhu. Dobra. No jak widzicie, walka naprawdę jest dynamiczna. Powiem wam, że naprawdę jest dynamiczna i spodziewałem się czegoś gorszego. Jestem... Nie, nie jestem. Czekam, aż gra przyjdzie do Europy, bo chyba naprawdę zwalczy ten rynek. Ja chyba nie mam many. Nie lubię was. Dobra, idę ci spekować wręczem. Easy. Mam 2 na 3. Dobra. Teraz tego brzydkiego gościa.
Pa. No i się niszczył tutaj. Yeah, zrobiliśmy zadanie.
생각보다 자질이 뛰어나구나.
Okej, zagadujemy znowu. Co? O, o, chyba levelowałem. No ba, drugi poziom. Mówcie mi koksu. Hardkorowy koksu. Dobra. To sprint chyba? Którego nie mogę użyć, bo nie mam... Tak jakby jestem zmęczony. No dobra. Ej, no nie, no co to w ogóle za... Nic ciekawego nawet, nic. Ale mogę przynajmniej... Nie mogę też... A mogę szybować. No, o to mi chodziło. O! Ciach, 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 ciach. Przepraszam, że mówię cały czas ciach, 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 no ale nie mam co powiedzieć innego. Ej, miałem szybować! Chyba powinniśmy powoli kończyć, bo nie wiem, ile już nam zeszło. Naprawdę świetnie się bawię przy tej grze i będę się bawił, myślę, przez jakoś tydzień. No zobaczymy, aż mi się nie znudzi. Chociaż gry mi się tak szybko nie nudzą. Instancja? Znowu drewniane młotki. No ludzie, co to w ogóle mają być za przeciwnicy, no. Jeden leży, chodź tutaj od razu. Ciach! Bum! Bum, pięknie. Następny. Tutaj podskok, unik. Ciach! Yeah. Następny. No i co? No, dawaj, no, no, no. Come on, come on, baby. Co tu w ogóle próbujesz? Ja tu jestem Jedi. Like a Jedi. O, tak będzie.
네가 홍문파의 새 정식 제자야.
Nie. W tyłek go.
어? 얼마나 자질이 있는지 실력 한번 보자.
Au. Ej, co mi robisz? Ej, co to w ogóle jest, no?
탈진 상태가 되면 인지조식을 해보거라.
Przecież to nie Tekken. A, ej, what the hell? Jakieś meditate, no. Co to w ogóle jest, no? Revive. Wstaje. Uuu, widzę, dusza chyba tak jakby się znowu pojawia, czy coś? Albo się znika. I się, żem pojawił zapewne w jakimś respawnie, nie? No, ba, mówiłem. Dobra, idziemy sklepać znowu tego typa. Przecież ja chyba nie muszę.
나의 역할은 여기까지다.
Co tu się dzieje w ogóle?
지금부터는
Nie, dobra, chyba muszę.
나의 역할은 여기까지.
Dobra, kończymy, zabiję gościa i kończymy. Dobra. No chodź. Solo, solo, typie. Dawaj. W tubę go.
탈진 상태가 되면 인지조식을 해보거라.
Co to w ogóle jest? Czemu ich jest dwóch? Się nie zgadzam w ogóle. No i co teraz mam zrobić? Meditate.
E? E? I 30 sekund mam medytować? Skandal. A chociaż chyba to jest korzystne, bo przynajmniej zginę i gość się zaciął. I tak jakby mnie nie widzi. 20 sekund już. Chyba mnie widzi. Dobra, nie. Gościu, leżysz. Teraz idę do gościa. Teraz serio, podchodzę do tego. Teraz dawałem mu fory, wiecie. No, dobra. Ciach, ciach, dobra. Lecimy w tubego. Jump. Dobra, gościu. I czemu nie mam teraz żadnych skilli? Co to w ogóle jest? <laughs> Faza. <laughs> Ej, i czajcie to. Jestem chodzącym duchem.
탈진 상태가 되면 운기조식을 해보거라.
Chodzącym duchem? Bez sensu. O, cio, cio, cio. No i co? No, no i co, no? Co to w ogóle jest? Jakiś bóg, no. Ale faza. A, widzisz mnie teraz. A teraz mnie nie widzisz. Teraz mnie widzisz. Dobra, no. Bawimy się w berka? Come on.
탈진 상태가 되면 운기조식을 해보거라.
Berek. Opa. I boom headshot, ale no nie mogę, bo się zbugował. No ale szmaciura. I leżę już, tak? No super. To revive. Chyba revive'a bierzemy, bo medytacja będzie bez sensu. A sprawdźmy, czy teraz też będzie zbugowane. Może to był bug jednorazowy. O, chyba jednorazowy. Chociaż nie, no bo przecież wtedy jak biegliśmy, to też było ok. No dobra. Teraz. Teraz chyba nie mogę dać się gościowi tak jakby podejść. Dać mu... Chyba muszę go na odległość klepać. Teraz dzida.
탈진 상태가 되면 운기조식을 해보거라.
No czemu nie mogę skakać? A, bo znowu nie mam tego zmęczenia. To jest upierdliwe. Many. I znowu mi robi kuku. Nie, nie lubię go, jestem cienki i w ogóle, w ogóle. Dobra, dzięki wszystkim za obejrzenie. Tutaj aeth z KlikMMo, mówię po raz kolejny. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wszystko naraz. Dzięki, do usłyszenia.